Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na filmik, w którym pokażę Wam, co ciekawego słychać u mnie w szklarni. Ale jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia. Na moim kanale dowiecie się, jak w łatwy i prosty sposób można rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym, gotowaniem oraz DIY. Jak widzicie, filmik jest trochę podzielony na kilka różnych części. Teraz pokażę Wam, co ciekawego u mnie działo się jeszcze w październiku, jaki miałam burz, zarośnięte rzędy i tak dalej. Jest jeszcze stary tutaj poliwęglan, tak, wymieniliśmy już właśnie w ostatnich dniach października i za chwilkę będę Wam pokazywać, co będę siać i tak dalej na początku listopada w szklarni. Jestem trochę spóźniona w tym roku, ale zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Jest to taki filmik, w którym myślę, że dla testów posiejemy kilka różnych ciekawych roślin. Posadzimy oczywiście cebulkę dymkę, bo na nią jeszcze nie jest za późno. O tym musicie pamiętać i postaram się przesadzić trochę roślin z ogrodu tutaj do szklarni. Zobaczymy, jak wtedy przezimują. No i jak widzicie, jest trochę posprzątane. Ziemia jest, powiem, dowieziona. Jest trochę tutaj danych różnych nawozów, zarówno takich bardziej ekologicznych, jak i mniej, bo dałam też nawóz jesienny. Tutaj, jak widzicie, jest już nowy poliwęglan, wszystko pięknie się świeci. <laughs> Oczywiście, jak była granda, tak jest, ale nic z tym na razie nie zrobię, dopóki nie będę mieć jakiegoś schowka garażu. W szklarni, mimo że jest, jeszcze okna nie są zamontowane i dlatego w szklarni jest ponad prawie 20 stopni, ale jeszcze wcześnie rano, więc myślę, że dobiję do 20 kilku stopni. Jest 2 listopad, jeżeli Was ciekawi, w jaki dzień nagrywam. No i dzisiaj będziemy sadzić cebulkę dymkę, którą mam tutaj namoczoną w takim, powiedzmy, mojego dzieła roztworze. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie, czy to pomoże. Będziemy wysiewać marchewkę. Mam tutaj nasiona pietruszki, ale widziałam i za chwilę Wam pokażę, co tutaj u mnie się podziało w szklarni. Mam też koperek. Co do sałat, to zaraz pewnie jakieś tutaj jeszcze sałaty będą, będę wysiewać. Wysiejemy też rzodkiewkę. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Tak jak tutaj mam na przykład właśnie swoje nasiona sałat. Rzodkiewkę biorę, widzicie, pierwszą lepszą, marchewki też, jedna jest późna, druga jest wczesna. Zobaczymy, czy w ogóle coś z tego wyjdzie. Tutaj mam na przykład nasiona rzodkiewki, która jeszcze nie została przeze mnie, te nasionka nie zostały obrane, więc widzicie, jak to wygląda. Ten taki biały pyłek, który widzicie w różnych miejscach na glebie, w szklarni, jest to nic innego jak bardzo mocno zmielone skorupki z jajek. O tym Wam już wspominałam nawet w poprzednim odcinku, że rozsypuję w ogrodzie, bo mam ich mnóstwo, ale widzicie, mimo że przysypałam ziemię inną ziemią, to jak widzicie wschodzą pięknie pietruszki. Na moje nieszczęście jest to pietruszka naciowa. Tutaj jest, jak widzicie, sałata. Ta sałata już tutaj dłużej jest i wszędzie mnóstwo pietruszki naciowej.
Fajnie. Postaram się coś co nieco z tego uratować. Jest ich tutaj mnóstwo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Naprawdę, tutaj była, że tak powiem, roślina mateczna, z której się to wszystko wysiało. Ja pozbierałam oczywiście też nasionka. Mam je też, wiecie, pochowane. I to są po prostu samosiejki. Tutaj jest jedna sałata, która już kwitnie. Te sałaty tutaj są troszkę dłużej, pewnie już ze 2, 3 tygodnie pewnie już są. Więc jak widać, to, że jest ciepło, niestety nie sprzyja sałatom, ale o tym wszyscy wiemy i pamiętamy. No nic, trochę jeszcze muszę tutaj posprzątać, wyplewić, wyrównać i zobaczymy, co gdzie posieję, bo tak naprawdę myślę, że dość szybciutko nam to dzisiaj zejdzie. Jeżeli wy uprawiacie jakieś rośliny teraz właśnie jako taki poplon w swoich szklarniach, ogrodach, to piszcie, bo jeżeli nie macie szklarni, to mimo wszystko zachęcam na przykład do wysadzenia cebuli dymki ozimej. Jest filmik na kanale dokładnie o uprawie tej cebuli. Teraz jest już za późno, bo jest listopad, ale w przyszłym sezonie zachęcam Was we wrześniu, w październiku do wysiewania roślin, przykładowo sałat różnego rodzaju, rzodkiewek, na spokojnie wtedy można uprawiać koper i pietruszki, te właśnie naciowe, na pewno wszystko pięknie urośnie. Jak widzicie, ja tutaj mam te trzy swoje, czy nawet cztery odmiany cebulki dymki ozimej i będę je wsadzać, ale oprócz tego postanowiłam, że na próbę wysiejemy w szklarni marchewkę i wysieję ją wzdłuż tutaj tej ścieżki, bardzo blisko ścieżki, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Wiecie, żeby zapamiętać wzdłuż ścieżki, to jeżeli nic nie będzie wschodzić, to będę wiedzieć, że aha, tutaj była marchewka, więc zobaczymy. Nie wiem, nigdy nie uprawiałam z takiego późnego siewu zimowego, ale można również ten siew przeprowadzić w gruncie, po prostu bez okrycia, bez szklarni. Więc jeżeli wy macie doświadczenie z wysiewem marchewki, pietruszki lub innych warzyw korzeniowych czy innych warzyw, to chętnie poczytam w komentarzach, czy macie oprócz tego, że po prostu wysiewacie jakieś dodatkowe, nie wiem, tipy, porady, co zrobić z takimi wysianymi roślinkami. Myślę, że jeżeli wzejdą, to na spokojnie przezimują w szklarni na pewno. W gruncie pewnie też, no bo skoro jest zalecane wysiewy. U mnie marchewki na przykład w gruncie, tylko takie dorosłe, już dojrzałe, duże, były bardzo długo w gruncie, jeszcze w nowym roku zbierałam z poprzedniego sezonu, więc naprawdę marchewki zimują, nic im nie będzie. Zobaczymy, czy w ogóle te tutaj, co wysiewam, wykiełkują. Ja bym bardzo chciała, też wysiewam, staram się właśnie tak blisko krawędzi wysiewać, ponieważ wiecie, te marchewki jednak będą dość długo rosły. Ja będę oczywiście pewnie wyrywać jako małe i tak dalej do rosołu czy coś, ale mimo wszystko one będą potrzebować czasu. Myślę, że Maj, czerwiec powinny być już takie większe, no ale właśnie, będą tutaj wchodzić pomału pomidory, więc o tym nie zapominajcie, żeby posiać to mniej więcej w takich miejscach, w którym nie będą Wam potrzebne bardzo szybko, jako puste miejsce na kolejne roślinki. Teraz będę wysiewać rzodkiewkę. Chyba lepsza odmiana byłaby taka podłużna, u mnie się jakoś tak lepiej sprawdzały, ale wzięłam z domu takie, już nie chciało mi się wracać. I będę wysiewać bardzo blisko drugiej strony szklarni, tutaj przy ścianie, żeby, wiecie, tam będzie najzimniej, rzodkiewce to nie przeszkadza. Czy wybije w pędy takie same liściowe, nie stworzy główki, to zobaczymy. Jak nie zjemy my, to u mnie kurczaki bardzo lubią takie przysmaki zielone, więc na spokojnie. Robię to dla testów. W tamtym roku dużo wcześniej wysiewałam. Mimo że też byłam trochę spóźniona, no to był jeszcze październik chyba wtedy. Teraz jest już naprawdę listopad, więc no nic nie zrobię. Ale dla eksperymentu czemu by nie? Lubię takie eksperymenty. Wiem, że trochę szkoda pracy, trochę szkoda nasion, jeżeli by nic nie wyszło, ale z drugiej strony, jeżeli mi się uda, to będzie super. Jest jeszcze taka opcja, jakby, że tak powiem, kolejna, że jeżeli te nasionka nie wykiełkują teraz, bo będzie już przykładowo za zimno, jeżeli będziemy wysiewać je w gruncie bez osłon, to te nasionka wykiełkują bardzo wczesną wiosną. I tak będzie z większością nasion, tylko musi być taki, no, musi być tak, że te nasionka nie zgniją i nie zostaną zjedzone przez szkodniki. Takie dwa czynniki muszą być, więc o tym musicie pamiętać, że można wysiewać jak najbardziej i zobaczymy, wszystko wzejdzie na wiosnę. I teraz pomiędzy tymi dwoma rzędami będę wysadzać cebulkę. Ja tutaj tą cebulkę sadzę trochę mniej głębiej niż tą w gruncie, bo tutaj jest cieplej, nie będzie tutaj śniegu i też myślę, że na spokojnie ta cebula da sobie radę. W poprzednich latach, chyba już trzech, też sadziłam tak wcale nie za głęboko w szklarni i były piękne plony. Ta cebula mogłaby być przeze mnie wysadzona przykładowo we wrześniu, w październiku. Teraz byłby piękny szczypior i byłoby czym się zajadać do kanapek przez całą zimę, ale no nie dało rady, nie zdążyłam i tutaj było jeszcze bardzo długo pomidory, bo do końca września. I tak powiem Wam szczerze, że zobaczymy, czy teraz jeszcze w tym roku, przez ten listopad i grudzień, cebulka zdąży w szklarni wypuścić szczypior, czy jednak wszystko rozegra się dopiero na wiosnę. Sadzę dość gęsto, ale wiecie, te 15-10 cm między sobą i jeszcze na dokładkę pomiędzy to wszystko wysypię trochę swoich nasion sałaty. Mam nadzieję, że jeszcze wzejdą w tym roku, ale jak nie, no to może faktycznie lepiej, żeby poczekały na przyszły.
Wiecie, tak popruszę, bo mam dużo swoich nasion, więc nie szkoda mi ich. Jeżeli macie mniej miejsca, to oczywiście polecam jakieś punktowe wysiewy, czy tak samo w jakichś rządkach, na spokojnie wtedy będziecie dokładnie wiedzieć, w którym miejscu co wykiełkuje. Ja akurat, jeżeli chodzi o sałatę i koper, to wysiewam tak rzutowo gdziekolwiek. I tak jak Wam na początku wspominałam, pokażę Wam, co planuję jeszcze do szklarni wsadzić. Tutaj mam kapusty, które nie za ładnie, i sałaty, które nie za ładnie, po prostu jeszcze nie urosły i były one w gruncie. W gruncie już jest na polu zimno, zobaczymy, co się stanie z nimi w szklarni. I tak nie zdążyły dojrzeć, i tak wyglądają, jak wyglądają, więc nic nie tracę. Jeżeli przykładowo zaczną wypuszczać pęd kwiatowy, osobiście chciałabym pozbierać z nich nasionka, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja jestem dobrej myśli. A wiecie, nie zależy, nic nie tracę, mogę je na spokojnie posadzić. Przesadziłam również z gruntu dwa selery. O, może jeszcze kawałek lubczyk. Mam chyba jedną roślinkę lubczyku. Też bym postarała się w szklarni. Mam pietruszkę wsadzoną, a gdzieś tam się zaplątał w tym wszystkim burak, to też go dosadziłam. No i właśnie te kapusty i sałaty. Więc jak widzicie, i tam jest ten seler. I zobaczymy jeszcze, może uda mi się lubczyk dosadzić. Zobaczymy, jak to wszystko wtedy będzie wyglądać i jak te roślinki będą sobie radzić. Ale w tym odcinku to wszystko. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania, właśnie po to, żeby dowiedzieć się, jak te roślinki poradziły sobie teraz w zimie czy wczesną wiosną. Cześć!